Cześć, z tej strony Soban i zapraszam was do kolejnego odcinka z Five Nights at Freddy's Into the Pit. Mamy noc drugą, dom Oswalda. No dobra. Mamy śrubokręt. Niemożliwe. Nie wiem, jakim cudem jest niemożliwe, skoro masz śrubokręt. Pogłaszczmy kota dla szczęścia. Może przyniesie nam szczęście, ale jest dzień, więc czy w dzień nam coś grozi? Zajrzymy do sypialni. Rodzinka na zdjęciu w komplecie. Telefon mamy. Wygląda, że są jakieś wiadomości ze wczoraj. W takim razie chyba salon. O. Mój przyszły szóstoklasista się obudził. Co? Pierwszy dzień szkoły. Nadal śpisz, młody człowieku? Mam nadzieję, że nie. Miałem najdziwniejszy sen w życiu o tacie. Nie martw się, z tatą wszystko w porządku. Czeka na ciebie w jadalni. Co? Na pewno wszystko w porządku? Chyba że... Może dzisiaj podziękuję za śniadanie. Ale twój tata chciał zjeść z tobą śniadanie. Może innym razem. No cóż, nie zapomnij zabrać drugiego śniadania, żebyś nie był głodny. Stary żółty. A jak podejdę do ciebie? Chcę pójść na strych, zanim stąd pójdę. Na strychu nic nie ma. Twój stary ma chyba astmę. Dobra, torba na lunch. Dziękuję, mamusiu. Co się patrzysz, chłopcze? U, a to? Co to jest? Jakaś planszówka? Ha, ciekawe. Jakby tylko Oswald to widzi. Dlaczego ta rzecz wciąż tu jest? Mama i ja nie jesteśmy bezpieczni, dopóki udaje tatę. Nie wiem, przed chwilą nie udawał, był po prostu sobą. W takim razie do szkoły. Dzień drugi szkoła. Jeśli jesteś ścigany, znajdź miejsce do ukrycia. Gro, jesteś bardzo obvious. Ale mły ktoś tam pręży. Nie mogę przestać myśleć o tym czymś. Chciałbym po prostu uciec. No, wcześniej też nie mogłeś przestać, rysowałeś to cały czas. To by mógł jeść lunch w takiej chwili. Ktoś teraz głodny? Jesteś pewien, że to dobry pomysł, Jet? Możesz odejść, jeśli będziesz takim tchórzem. Ło. Hej, kto to zrobił? Uciekaj!
Jakiś dynamit. Zastanawiam się, czy ten dzieciak ma jeszcze jakieś... Chce zdobyć ładunki wybuchowe? Dzieci nie powinny tego mieć. Uspokójcie się, klaso. Pamiętajcie, że dzwonek musi zadzwonić, zanim będziecie wolni. Pamiętajcie, dzwonek jest dla nauczyciela. Tak? Potrzebowałeś czegoś, Oswald? Potrzebuję... Nie, nic, pani Micham. Przepraszam. Moja rodzina kiedyś chodziła na wrotkowisko po pierwszym dniu szkoły. Przynajmniej ty mogłeś iść. Ja teraz nigdy nie będę mógł, bo już go nie ma. Ech, wolałbym raczej siedzieć w domu i grać w Feldforge. Chyba miałeś na myśli zacząć pisać wypracowanie o Waszyngtonie Irvingu, prawda? Nie mogę uwierzyć, że faktycznie mieliśmy lekcję w pierwszy dzień szkoły. Mieliśmy dziś lekcję? <laughs> Ten typ. To jest ten typ, który po prostu prześpi każdą lekcję, którą się da. Czy możemy z tej szkoły coś wyciągnąć? O! Walidator kuponów. Super, czyli będziemy chyba mogli naprawić maszynę do kuponów. W końcu wymienimy te kupony na coś? Biuletyna. Wygląda na to, że w piątek jest zjazd sportowy. Powinno być naprawdę fajnie. Hej, jesteś tym dzieckiem od petard. Mam na imię Jet, ale to brzmi całkiem nieźle. Masz jeszcze jakieś, które mógłbym pożyczyć? Po pierwsze, dzieciaku, nie możesz po prostu pożyczyć petardy, są jednorazowe. O, to możesz mi dać jedną? Masz pojęcie, ile te rzeczy kosztują? Powiem ci coś. Zazwyczaj jestem w bibliotece po szkole. Przynieś mi coś, czego nie mogę dostać nigdzie indziej, a może się wymienimy. Bateria, mogę jej użyć w mojej latarce. Nie wiesz, co się dzisiaj stało na lekcji przyrody. Próbowaliśmy zrobić model wulkanu i eksplodował na nauczyciela. Cała klasa wręcz eksplodowała śmiechem. Uuu, pan dyrektor. Może jemu powiesz, może on coś zrobi. Albo jednak nie. Czy u pana dyrektora coś możemy znaleźć? Są nieużywane, od kiedy zamknęli młyn, nie ma tylu uczniów. Nic przydatnego, tylko śmieci. Ostatnio ze śmieci wyciągnąłeś zasilacz. Nie mogę tam wejść. O, teraz mogę. Przeszukam komuś plecak. O, bateria, mam nadzieję, że jeszcze działa. Właśnie ukradłeś tę baterię z czyjegoś plecaka. Moja rodzina ma 3 koty. A, kocham koty. Mam 2 psy. Mam królika. Nienawidzę królików. Co ty nie powiesz, Oswald? Na twoim miejscu też bym znienawidził króliki. Dobra, no to do domu. Może przeczytasz książkę o tym, jak nie być frajerem? Ha! Chodźcie, przestańmy marnować czas na tego nerda. Co się stanęło się?
Nie słuchaj ich, Dylan jest zazdrosny, bo umiesz czytać. Haha, dzięki. W mojej starej szkole też dokuczali mi za czytanie. Cóż, muszą być naprawdę głupi. Czytam mnóstwo sci-fi. Co czytasz? Mitologię starożytnej Grecji. O, miałem zamiar się za to zabrać. Aha, to nie różni się zbytnio od science fiction. Chodzi o bycie odważnym podczas niemożliwych sytuacji. Cóż, jeśli kiedykolwiek przeczytam coś z obrazkami, chętnie pożyczę ci komiks. Cóż, jeśli kiedykolwiek chcesz przeczytać coś z obrazkami, chętnie pożyczę ci komiks. O, jeśli lubisz sztukę, może przydać się ta rzecz. Pomagałem dziadkowi sprzątać wczoraj, znalazłem jego stary szkicownik. Są tam fajne rysunki. O! O! Tłumaczenie w tej grze ma czasem problemy. Zakaz jedzenia w pobliżu Chica. Nie Chiki, jakby nie jest spolszczony, tylko w pobliżu Chica. Jakby AI to tłumaczyło. Dlaczego zaczyna brzydko pachnieć? Co za zapach? Technik 2 też zauważył zapach. To nie tylko ja. Nowe zachowanie, sierpień. Chica robi gniazdo ze śmieci. Uświadomić pracownikom, że wszystkie śmieci muszą być wyniesione przed zamknięciem. Problem firmowy 89. Naprawy wewnętrzne, badania torsu mają być opóźnione. O, chyba już tam jest jakieś dziecko schowane, co? Wyłącz protokół węchu w ciągu dnia, aby uniknąć kradzieży jedzenia przez Chica. Przez Chica, przez Chikę ma być. Dzieci płaczą, gdy widzą endoszkieletowe usta. Wszelkie awarie modułu głosowego muszą być zgłaszane wyższemu kierownictwu. Nie próbuj grać na gitarze, bo nie, Bonnie. No nie, to tłumaczenie! Obwody aktywują protokół duszenia. Jakiego duszenia? Dostosuj uścisk. Znowu złamał dziecku kręgosłup. Dlaczego to jest w ogóle protokół? Ile razy to już było? Znowu dostosowuję. Protokół duszenia? Co jest? Przykleić kapelusz do głowy. Dzieci ciągle go kradną. Kierownictwo nie dba o bezpieczeństwo. Szczęki nadal nieprzewidywalne w nowych modelach. Dlaczego on ciągle krzyczy? Trzymaj jasne błyski z dala od oczu Freddy'ego. Powoduje to jego szał i przepalenie obwodów. Zakaz błyskowych kamer. Pamiętaj, że ciemne oczy obserwują. Co? Programowane nie AI powoduje, że Freddy śledzi uczestników imprezy, pilnując drzwi. Technik 2 przypisany. Technik 2 coś wie. Gdzie on jest? Freddy ciągle próbuje zdjąć sobie głowę. Technik 2 przypisany.
Żadnych rave'ów. Technik nie pojawił się 5 razy z rzędu. Zanotować na później. Co się dzieje? Czyli mieli wiedzę o tym. Losowe rzeczy zaczynają pojawiać się w miejscach, gdzie nie powinny być. Zachęcaj innych do czujności. To naruszenie kodeksu sanitarnego. Nie, że kierownictwo się tym przejmuje. Coraz więcej losowych rzeczy pojawia się i wszystko zaczyna tworzyć okrągły stos. Wyraźnie stworzył się stos z zagłębieniem pośrodku. Chica przyniesie skradzione jedzenie do stosu i je zje. Ostatnia aktualizacja zabezpieczenia usmażyła AI. Chica utknęła w protokole konserwacji jako mechanizm samouspokajający w nocy podczas rund ochronnych. Gryzie, trzymaj palce z dala. Technik 2 zaginął. Ktoś dostał się do modułu głosowego babeczki, zaprogramował go, aby warczał. Technik 2 został poproszony o zbadanie sprawy. Ale Technik 2 zaginął. Nowy model gitary. Struny Bonniego teraz pękają przynajmniej raz w tygodniu. Zmieniaj je nawet jeśli są jeszcze całe, aby uniknąć zerwania na scenie. Zachowaj stare jako zapas. Wyższe kierownictwo zażądało, aby wszystkie stare struny zostały wyrzucone poza obieg z powodu toczącego się procesu sądowego. Technik 2 został poproszony o wyrzucenie ich do młyna przed końcem dnia. Pewnie nie chcą być pozwani po incydencie z porażeniem prądem. Biedne dziecko. Szczegółowy diagram oka animatronika. Pełny kostium, wypełnienie, endoszkielet. O! Mogę znaleźć naklejkę. Niemożliwe. Był kiedyś jakimś technikiem, więc to tylko bazgroły notatki z jego starej pracy. Nie chciał o tym rozmawiać. Miałam go wyrzucić, ale nie chciałam marnować papieru, wiesz. Haha, tak. A tak w ogóle mam na imię Gabriel. Jestem Oswald, to interesujący szkicownik Gabriel. Dzięki. Może chcesz porozmawiać z dziadkiem Gabriel? Mam teorię, że petardy możemy dostać za pójście do pizzerii, wskoczenie do przeszłości i mamy moduł do biletów. Możemy zdobyć chyba nagrodę za nie. Powinienem wrócić do domu. A jednak nie. Jednak jest z nim problem dalej. Tylko pytanie, czy mama wyszła do pracy? Dobra, czas wrócić do Jeffs. Myślę, że mam plan. Najpierw muszę się stąd wydostać. Mamy teraz możliwość chyba odblokowania po prostu jakiegoś skrótu, co? Okej, nie wydało to większego odgłosu. Czy w młynie się coś zmieniło? Można sprawdzić. Nie, w młynie się nic nie zmieniło. Teraz pomyślałem, że mogłem sprawdzić w ogóle, co jest w domu. Czy coś się nie zmieniło, czy czegoś nie mogę zdobyć. Cześć Jeff. Nie sprawiaj mi kłopotów. Nie zamierzam. Ale. Możemy chyba naprawić ciebie, prawda? Nie mam odpowiedniego przedmiotu. Czyli jednak nie. A może ciebie można naprawić? Tak, ciebie można naprawić. Walidator kuponów.
Gdybym miał kupon, mógłbym go tutaj wymienić na nagrodę. Ta rakieta wygląda fajnie. A to nie tak, że mam kupony? To są bilety. Ale mamy matrycę puzli. Bo mogę użyć tej matrycy puzli? Tak. Jestem ciekaw, czy te gry w ogóle mają jakiś sens tutaj? Czy tylko po prostu, żeby zdobyć te punkty? To chyba nie jest zwykły Freddy, co? Spacja zamień. No dobra. Na takie puzzle był jakiś sposób, tylko nie pamiętam. Dobra, zacznijmy od może lewej strony. No, no. Prawie. Jest i pan Fryderyk. The fuck? Co ten Freddy? Zajęło mi trochę. Więcej niż bym chciał. O! Prezent? Nowa muzyka odblokowana. Puzzle z przesadzonymi kawałkami. Ale co ten Freddy na końcu zrobił? O Boże, to było cudowne. No dobra, no to do basenu z piłeczkami. Siup. Jestem ciekaw, czy na przykład kolejne dziecko będzie do uratowania tej nocy? Głos, który słyszałem wcześniej, zastanawiałem się, skąd pochodził. Och, idealnie, światło zgasły. Muszę wymyślić sposób, jak je włączyć z powrotem. Chyba wiem, gdzie włączyć takie światło. Bo już tam byliśmy. I nie podoba mi się to miejsce, bardzo mi się nie podoba. Ruszałeś się. No tak, próbowali go naprawić i przed chwilą się ruszał. On mnie nie widzi? Nie widzi mnie? Czy ja słyszę... Znajdź dziecko. To brzmi trochę jak jakiś pies. On tam jest, słyszę go. Okej. To było szybkie. No to poczekajmy. Uderz pająki? Co? Co to za minigierki? Coraz więcej ich jest. Pod stołem nie ma takich minigierek. Idź, chłopaku. Na pewno masz ważniejsze rzeczy do roboty.
Jak się go tam pozbyć? To jest pytanie. Mógłbym go tutaj do tej głowy Freddy'ego zawołać, ale w sumie nie mam gdzie uciec wtedy. Czy jest gdzie się tu ukryć, żeby go wykiwać? Czyli światło będzie co jakiś czas. Mam obok niego przebiec? Chyba tak. Nie widzę innego wyjścia. Szczur, skąd pochodzi ten płacz? Nieważne skąd pochodzi, teraz ważne, żebyś się schował. Widział mnie, prawda? Teraz się przynajmniej nie wystraszyłem. Byłem na to gotów. Ale mogłem coś spamić. F, nie wiem czemu. Dobra. Wchodzimy, wracamy i po prostu przebiegamy. Nie ma go tam? No, coś mi nie wyszło. A dobra, spróbujmy go jeszcze raz wyminąć. Ej, tu jestem. Ślepy jest. Jest po prostu ślepy. Mogę go śledzić? Po prostu? No nie! To co mam zrobić? Może nie jestem zbyt inteligentny. Przyszedł? Mogę go wyminąć? Co, teraz nie chce przyjść? Teraz nie chce przyjść. Nie ma go? Coś mi nie pasuje. Czemu go teraz nie ma? Ja pierdzielę, wystraszyłem się. Tego się wystraszyłem, nie tego. Skąd pochodzi ten płacz? Nie wiem, ale chyba wiem, gdzie można skorzystać z pułapki na szczur. No dobra. Wcześniej widocznie tutaj zdążył przyjść. Z jakiegoś powodu.
Tutaj nie mam żadnej minigierki pod stołem, prawda? Nie ma. Okej. Wiem, do czego może służyć też... Drzwi są zamknięte, nie podoba mi się to. O nie. Raz jeszcze. Ale jak jest tyłem i powoli... Okej, on wie, że tu jest, ale jestem, ale możemy mu zaświecić i... Nie cutscenkę, wyłącz cutscenkę. Nie widziałeś mnie, proszę, powiedz, że nie widziałeś. A co jak nie będę miał baterii? To mnie po prostu złapie? No, w końcu musi mnie zgubić, prawda? Nie, no chłopak się nauczył. Noż ty draniu! To będzie bardzo długa sekwencja. Gotowe, powinno się otworzyć. Wentujemy. Jak kliknę F, to co się stanie? O, no proszę bardzo, możemy przechodzić sobie. O, nie, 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 nie. Przestaję lubić tą grę. Problem jest taki, że jak się chowam, a on dalej szuka. Tędy mogę przejść, okej. O! Teraz jeszcze Chica. I cel po prostu biegnij. O, lunch. <laughs> No tak, przecież ona robi teraz gniazda i będzie po prostu go spożywać. Czy to coś w ogóle ma żołądek? Jak z tak daleka poczuł zapach mojego lunchu? Na pewno w kuchni jest dzieciak, ale nie mogę się do niego dostać, dopóki nie zwabię tego czegoś z powrotem do jego dziwnego gniazda. Jeśli chce jedzenia, może dostanę kawałek pizzy od Jeffa? Nie wiem, ale coś tu idzie. Czyli zdobyć kawałek pizzy. Gdzie ten węd mnie poprowadzi? Wentylacja się nie otworzy. Pudełka blokują. Pułapka na szczury. Mogę tu postawić pułapkę na szczury? Mogę. Jeśli jeszcze nie jestem pewien, ale myślę, że posiadanie szczura w kieszeni się przyda. Cieszę się, że znalazłem tę pułapkę. Nie sądzę, żeby to wyszło, gdy tu stoję. Lepiej odejdę, żeby wrócił. I był snap.
Wielki Scott to duży szczur, na pewno kogoś przestraszy. Nawet jeżeli się na niego natknę, najważniejsze jest po prostu dobiec. Możesz przejść tym wentem? Coś na stylu uderz pająki. F. Ale nie widział mnie, że tu wszedłem. To najważniejsze. A teraz sobie pójdziesz grzecznie w lewo. W lewo. Albo do góry, jak chcesz. A ja prawie spokojnie pobiegnę do basenu z piłkami. Kawałek pizzy zdobyć. Mamy czym zapłacić Jeffowi? Cześć, Jeff! Masz jakieś ekstra kawałki pizzy, które mógłbyś mi dać? Przepraszam, dzieciaku, wiesz, że ostatnio bywało krucho. Chcesz coś, musisz to kupić. Okej. Znajdź sposób na odwrócenie uwagi. Co teraz zrobię? Nie stać mnie na nic. Gdybym tylko mógł pożyczyć kawałek z kuchni. Czekaj. Mój kieszonkowy szczur. Znajdę dla ciebie miejsce. Na pewno narobisz bałaganu. Oswald! Chcesz kraść! Jakby czemu?
Well, okay.
To powinno wystarczyć, aby odwrócić uwagę Jeffa.
Well.
A, szczur, to brudny szczur. Nowy szczur w mieście, co? Wybrałeś złe miejsce, kolego. Kuchnia powinna być teraz wolna. Muszę tylko się wślizgnąć, złapać pizzę i wyjść, zanim Jeff wróci. No dobra, Oswald, skoro tak bardzo chcesz kraść... Przepraszam, Jeff, postaram się znaleźć sposób, żeby ci to wynagrodzić. Bateria. Ta ogromna zamrażarka, nie chcę zostać w niej zamknięty. Problemem będzie teraz to, że ich jest dwójka, a ja jestem sam. Co mi się nie podoba. Po pierwsze, coś tu leży, slot na żetony. A po drugie, chcę przesunąć te pudełka. Czemu tego nie mogę zrobić? Naprawdę, nawet cię nie słyszałem. Ja cię sunę. Mam dosyć tego królika. Mam go po prostu dosyć. Co to było? Czemu? Za co? Za jakąś karę dostałem tego jumpscare'a?
Mogę wejść do ochrony, prawda? Nie, nie mogę wejść do ochrony. Czy mam tutaj położyć kawałek pizzy? Nie do końca tak, jak sobie wyobrażałem karmienie kurczaka. Ale ja nie chcę, żebyś zjadł dwóch pizzy jednocześnie, tylko chcę, żebyś się schował. Dawaj, Chica, dawaj, dawaj, dawaj. Grzeczny ptaszor. Teraz ładnie sobie tu wejdziemy. Nie jestem pewien, czy ta zamrażarka, czy atmosfera sprawia, że... Czy ja mam gdzie tu się schować? Czy że mogę zostać połknięty przez ten piekarnik? Facet od telefonu, halo, halo, hej. Wiem, że radzi sobie świetnie. I tak naprawdę nie jesteś odpowiedzialny za animatroniki. Ale muszę ci coś powiedzieć na wszelki wypadek, dobrze? Postacie lubią się poruszać w nocy. Nie ma zagrożenia dla twojego bezpieczeństwa. O, tu jest Chip. Stary się... O, czy już go nie ma? Na razie, chodźmy do wyjścia. Ale on tam był. Tam był ptak. Czemu tam pobiegłeś? Czy jak otworzę drzwi tutaj, to będę miał je otwarte? Oby, bo słyszę kolegę. Dobra, mieć nadzieję, że te drzwi zostaną po prostu otwarte z tej strony. Czy każdej nocy muszę uratować jednego dzieciaka? To byłoby w sumie fajne. Całkiem fajne. Idź do wejścia. Problem jest taki, że ten kolega się gdzieś tu kręci. A ja nie mam ochoty na niego się napatoczyć. Dobra, jest bezpiecznie. Chyba. Idziesz? Nie, szukam mojego taty. Ma brązowe włosy i niebieską koszulkę na sobie. Widziałeś go? Nie. Widziałeś Chipa? Byliśmy w salonie gier, gdy zgasły światła. Nie, nie widziałem. Myślisz, że on... Ja pierdzielę! Spam spację, Oswald! Znaczy ja, ale...
Uciekli, no zamierzam. Nie mam jakby powodu tu zostawać. Dzięki Gro za zgaszenie mi światła. Nic nie widzę, wy pewnie też nie. Ale tu chyba jest basen z kulkami. Ale się zdenerwował. Prawie mnie dorwał przy basenie z kulkami. Człowieku, to było o wiele za blisko. Dlaczego nie mogę go znaleźć? Gdzie jeszcze nie szukałem? Biurze ochrony chyba. Zmień baterię. Wracaj do domu. Dom Oswalda, dzień trzeci. Ledwo spałem. Dlaczego nie mogę... Czemu mam zabite okno? I co się śmiejesz, Kripolu? Uch, czego ode mnie chce? Zabite gwoździami. Czy to, że wyszedłem teraz w taki sposób, a nie piwnicą, to to sprawiło? Huh. Pogłaszczmy kitku i dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!